Cześć! Witam Cię na kolejnej lekcji. Na tej lekcji jeszcze bardziej rozwiniemy sobie temat instrukcji warunkowych. O ile na poprzednich lekcjach rozważaliśmy maksymalnie dwa przypadki, czyli albo jeden warunek jest spełniony, albo nie, to dzisiaj dowiemy się, że tych opcji może być jeszcze więcej. Poznamy kolejne rozszerzenie instrukcji warunkowych, klauzulę elif. Dzięki tej wiedzy napiszemy program, który da naszemu graczowi możliwość wybrania broni do walki i na podstawie jego wyboru określi, ile obrażeń zadaje. Posłuchaj uważnie. Tak jak mówiłem, na poprzedniej lekcji tworzyliśmy instrukcje warunkowe, które rozważały tylko dwa przypadki. Albo warunek jest spełniony i wtedy wykonujemy jeden blok kodu, albo w przeciwnym wypadku, gdy warunek nie jest spełniony, wykonujemy drugi blok kodu. Na przykład, jeśli gracz wybiera do walki miecz, piszemy mu gratulujemy dobrego wyboru. A w przeciwnym wypadku, czemu nie wybrałeś miecza? No ale pomyśl, co by było, gdybyśmy chcieli wypisać różne komunikaty w zależności od wybranej broni. Nie tylko miecz, ale na przykład gdyby gracz wybrał łuk, moglibyśmy napisać mu coś o strzałach, gdyby wybrał młot, moglibyśmy rzucić jakiś żart o gwoździach, a gdy wybierze różdżkę, pochwalimy jego zdolności magiczne. Klauzula else sprawdza nam wszystkie inne bronie poza mieczem i dla każdej z nich wypisuje to samo. Tym razem chcielibyśmy wypisać różne komunikaty dla różnych broni. Oczywiście moglibyśmy zrobić coś takiego za pomocą samych ifów. Jedna instrukcja if do łuku, druga instrukcja if do młota i tak dalej. Każdy jeden warunek to osobna instrukcja warunkowa. Jest to oczywiście poprawne podejście, ale rozważmy jeszcze taką ewentualność. Dajemy graczowi możliwość wyboru pomiędzy mieczem, łukiem i młotem. Dla każdej z tych broni wypisujemy osobny komunikat. Jeśli gracz nie wybierze żadnej z nich, to jest wpisze coś innego niż miecz, łuk lub młot, chcielibyśmy mu oznajmić, że ponieważ nie zastosował się do instrukcji, musi walczyć gołymi rękami. Czyli tak jakby chcielibyśmy to zrobić dla każdego innego wypadku niż te tutaj podane. I tutaj pojawia się problem. No bo w jaki sposób sprawdzić wszystkie inne przypadki niż te trzy?
Myślisz może, że wystarczy napisać na końcu klauzulę else? Niestety, jako że każdy z tych warunków sprawdzany jest przez osobną instrukcję, to gdybyśmy na koniec wypisali klauzulę else, odnosiłaby się ona tylko i wyłącznie do ostatniej instrukcji if. Czyli sprawdzalibyśmy wszystkie inne bronie niż młot, a nie miecz, łuk i młot. Wtedy, gdybyśmy podczas zabawy z programem wybrali miecz, otrzymalibyśmy dwa komunikaty, że walczymy mieczem oraz gołymi rękami. Jest to spowodowane tym, że zostały spełnione dwa warunki. Pierwszy taki, że walczymy mieczem, oraz drugi taki, że nie walczymy młotem. Niestety nie o to nam chodzi. No to może po każdej instrukcji if napisać klauzulę else. Niestety ten pomysł również nie wypali. A co sądzisz o pomyśle napisania instrukcji if dla wszystkich innych możliwych słów w języku polskim? Chyba czujesz, że jest to niewykonalne. Nie jesteśmy nawet w stanie powiedzieć, ile słów znajduje się w języku polskim, nie wspominając już o tym, że gracz mógłby wpisać ciągi znaków, które w ogóle nie są żadnymi poprawnymi słowami. A jednak w grach występują sytuacje, że mamy do wyboru kilka opcji, a wszystkie inne mają taki sam rezultat. Na przykład, gdy sterujemy postacią w grze, naciśnięcie strzałki w górę sprawi, że pójdziemy do przodu, po naciśnięciu strzałki w dół zaczniemy się cofać, a strzałki w bok dają nam możliwość obracania się. Gdy żaden z tych przycisków nie będzie naciśnięty, powinniśmy się zatrzymać. Programiści jakoś to robią. I tutaj właśnie przychodzi nam z pomocą instrukcja elif. Elif to skrót od else if, czyli w innym przypadku jeśli. Oznacza to sytuację inną od poprzedniej, ale spełniającą jakiś inny, konkretny warunek. Dla naszego przykładu z broniami mogłoby to wyglądać następująco. Jeżeli broń to miecz, wypisujemy komunikat gratulujemy dobrego wyboru. W przeciwnym wypadku, czyli jeśli broń nie jest mieczem, ale jeśli jest łukiem, to wypisujemy komunikat nie zapomnij o strzałach. No ale chwila. To czym to się różni od poprzedniej konstrukcji z dwoma instrukcjami if? Cóż, mamy tutaj dwie zasadnicze różnice. Po pierwsze, dzięki zastosowaniu klauzuli elif połączyliśmy te dwie instrukcje w jedną.
To znaczy, że jeśli na końcu napiszemy klauzulę else, która również będzie rozszerzeniem tej instrukcji, to do klauzuli else będą trafiały przypadki, które nie zawierają się ani w pierwszym, ani w drugim warunku. Czyli wszystkie bronie, które nie są ani mieczem, ani łukiem. Przy zastosowaniu dwóch instrukcji if taki zabieg byłby niemożliwy. Drugą różnicą, która wynika częściowo z pierwszej, jest to, że w takiej konstrukcji tylko jeden blok kodu z tych wszystkich może się wykonać. Oznacza to, że jeśli pierwszy warunek jest spełniony, to realizujemy blok kodu należący do tej instrukcji if, a resztę warunków zupełnie pomijamy. Nie ma więc możliwości, żebyśmy mogli wykonać dwa bloki kodu, na przykład dla miecza i dla łuku. Oczywiście w tym konkretnym przykładzie taka sytuacja i tak jest niemożliwa, ponieważ nasza broń nie może być jednocześnie mieczem i łukiem. Ale uwierz mi, że istnieją sytuacje, gdy kilka takich warunków może być spełnionych naraz. Wtedy wykonywany jest blok kodu tylko tego jednego warunku, który jest spełniony i był najwyżej w hierarchii. Takie warunki oczywiście kiedyś również oprogramujemy. Podsumowując cały ten wywód, skoro znamy już klauzulę if, elif oraz else, pokazuję Ci pełną składnię instrukcji warunkowych w Pythonie. W takiej instrukcji warunkowej zawsze musi znajdować się słowo if. Jest ono umieszczane zawsze na początku danej instrukcji. Następnie może być dowolna ilość klauzul elif. Może ich być 1, 2, 10 albo i 0. Na samym końcu może, ale nie musi znajdować się jedna klauzula else, która sprawdza wszystkie inne przypadki niż te wymienione w klauzulach if i elif. Ok, to już tyle z teorii, przejdźmy zatem do praktyki. Tak jak mówiłem na początku naszego spotkania, napiszemy program, dzięki któremu damy naszemu graczowi możliwość wybrania broni do walki i na podstawie jego wyboru określimy, ile obrażeń zadaje. Powiedzmy, że do wyboru damy mu miecz, łuk i topór, a wszystkie inne wybory będą traktowane tak, jakby gracz walczył gołymi rękami. Do dzieła! Odpalmy zatem naszego idla, zakładka File i tworzymy nowy plik. Ustawiamy okna wedle upodobań.
Ok. Na początku ostrzeżmy gracza, że czeka go najważniejsza walka. Print w nawiasie i cudzysłowie przed tobą najważniejsza walka. Zamykam cudzysłów, zamykam nawias. Następnie zapytajmy go o broń i zapiszmy jego wybór w zmiennej broń. Piszemy nazwę zmiennej i przypisujemy do niej wynik działania funkcji input z poleceniem przygotuj odpowiednią broń. Dwukropek, spacja, zamykam cudzysłów, zamykam nawias. Poza tym stwórzmy jeszcze zmienną obrażenia, w której będziemy przechowywać ilość obrażeń, jaką gracz będzie zadawał za pomocą swojej broni. Na początku nie wiemy, jaką broń wybierze, więc przypiszmy do niej wartość 0. Zacznijmy teraz pierwszą instrukcję warunkową. Najpierw sprawdzimy, czy gracz wybrał miecz. Oczywiście z racji tego, iż jest to dopiero początek instrukcji warunkowej, pierwsze umieszczamy słowo kluczowe if, jeżeli. Po nim warunek. Porównujemy wartość zmiennej broń ze słowem miecz. Chcemy dowiedzieć się, czy zmienna broń jest równa słówku miecz. Piszemy więc broń, dwa znaki równa się i słówko miecz. Oczywiście w cudzysłowach. Dwukropek. Jeśli gracz wybierze miecz, wypiszmy mu taki komunikat. Print w nawiasie i cudzysłowie dobry wybór. Naucz się sztychów. Zamykam cudzysłów, zamykam nawias. Sztych to rodzaj ciosu zadanego za pomocą takich broni jak właśnie miecz. Następnie przypiszmy do naszej zmiennej obrażenia wartość 5. Miecz to całkiem mocna broń. Po tym sprawdźmy inny warunek. Jeżeli gracz nie wybrał miecza, ale wybrał łuk. Oczywiście wszystko chcemy zawrzeć w jednej instrukcji warunkowej, więc przechodzimy do następnej linijki, cofamy się na jej początek, bo zakończyliśmy właśnie blok kodu związany z ifem i teraz chcemy zacząć nowy. Tym razem piszemy słówko elif. Else if, w innym przypadku jeśli. Teraz nasz warunek to porównanie zmiennej broń z łukiem.
Zmienna broń równa się łuk. Oczywiście kończymy dwukropkiem. W takim wypadku przypominamy graczowi o wzięciu strzału. Przechodzimy do następnej linijki i po odstępie piszemy print. Pamiętaj o wzięciu strzału. Zamykamy cudzysłów, zamykamy nawias. Łuk zadaje trochę mniejsze obrażenia, ale za to może uderzać z dystansu. Zapiszmy więc do zmiennej obrażenia wartość 4. Kolejny przypadek to wybór topora. Oczywiście znowu użyjemy tutaj klauzuli elif. W innym wypadku niż łuk i miecz, jeśli broń jest toporem. Idziemy do następnej linijki, cofamy się na jej początek i piszemy słowo elif. A następnie warunek, który jest porównaniem wartości zmiennej broń ze słowem topór. Dwukropek. W następnej linijce po odstępie piszemy print ciężka broń. Obyś był silny. Cudzysłów, nawias. Jako że topór to ciężka i zarazem potężna broń, do zmiennej obrażenia przypisujemy wartość 7,5. Super! Za nami już trzy opcje, które daliśmy do wyboru użytkownikowi. Oczywiście, jeśli chcesz, możesz tych opcji wypisać więcej. Młot, laska, różdżka, buzdygan, pałka. Polecam się z tym pobawić. Jeśli gracz nie wybierze jednak żadnej z tych opcji, skazujemy go na walkę gołymi rękami. Teraz rozpatrujemy więc wszystkie inne przypadki niż te trzy podane powyżej. Dlatego używamy tutaj klauzuli else. Robimy to na samym końcu instrukcji warunkowej. Następna linijka, przechodzimy na początek, piszemy else, dwukropek, a w następnej linijce print, zatem walczysz gołymi rękami. Zamykamy cudzysłów, zamykamy nawias. Przypiszmy również do zmiennej broń tekst gołe ręce. Jako że gołe ręce nie są specjalnie mocne, do zmiennej obrażenia Przypisujemy wartość 2,5. No i pięknie. Mamy już sprawdzone wszystkie warunki. Albo gracz walczy mieczem, albo łukiem, albo toporem, albo gołymi rękami. Na koniec wypiszmy jeszcze komunikat, czego ostatecznie używa gracz i jakie zadaje tym obrażenia. Przechodzimy do następnej linijki i cofamy się na jej początek. Piszemy tak. Print w nawiasie i cudzysłowie twoja broń to klamerki, kropeczka, zadajesz klamerki obrażeń, zamykamy cudzysłów i w te klamerki wrzućmy za pomocą funkcji format odpowiednią zmienną broń oraz obrażenia. Kropka, format, broń i po przecinku obrażenia. Zamykamy nawias funkcji format i zamykamy nawias funkcji print. Świetnie. Całkiem ładny program. Zauważ, że tylko w ostatniej klauzuli else przypisujemy coś do naszej broni. Zamieniamy broń na gołe ręce. Dzieje się to tylko wtedy, gdy gracz nie wybrał ani miecza, ani łuku, ani toporu. W tych trzech przypadkach w zmiennej broń siedzi to, co wpisał użytkownik. Zanim uruchomimy ten program, upewnij się, że wszystko masz przepisane poprawnie. Zwróć uwagę na zamykanie nawiasów, cudzysłowów, obecność dwukropków oraz, co najważniejsze, o odstępach. Pamiętaj, wszystkie klauzule if, elif oraz else muszą być na tym samym poziomie. Muszą być tak jakby przyklejone do ściany edytora. Z kolei bloki kodów w nich zawarte powinny być od tej ściany oddalone. Zwróć również uwagę na to, że ostatni print znajduje się poza całą tą instrukcją, więc on również jest przyklejony do lewej krawędzi okna. No dobrze, po ciężkiej pracy uruchommy nasz program. Naciskamy F5 i zapisuję go w moim folderze pod nazwą Wybory. Zapisz. OK. Na konsoli wyświetla mi się powiadomienie o zbliżającej się walce i prośba o przygotowanie broni. Wybieram łuk. Enter. Przypomnienie o strzałach. Moja broń to łuk i zadaję nim 4 obrażenia. Wszystko się zgadza. No to jeszcze raz uruchommy program. F5. Tym razem wybiorę miecz.
Enter. Dostałem odpowiedni komunikat oraz podsumowanie, że moja broń to miecz, którym zadaję 5 obrażeń. Super. Dalej wszystko w porządku. No to ostatni raz. F5. Prośba o przygotowanie broni. Niech tym razem to będzie gumowa kaczuszka. Czemu nie? Enter. No cóż, jako że nie mogłem wybrać kaczki, program surowo mnie potraktował i stwierdził, że walczę gołymi rękami. Moja broń to gołe ręce, którymi zadaję 2,5 obrażenia. To będzie ciężka walka. Jak widać, wszystko działa zgodnie z planem. Jeśli nie wybiorę żadnej z dostępnych opcji, zadziała klauzula else i sprawi, że będę walczył gołymi rękami. Ta instrukcja zawsze wykona dokładnie jeden z bloków kodu. Gdybyśmy klauzulę elif zamienili na samo if, nie uzyskalibyśmy takiego dobrego wyniku. I to już na tyle ode mnie w tej lekcji. Pokazałem Ci na niej pełną składnię instrukcji warunkowych. Możesz teraz korzystać ze wszystkich dobrodziejstw, jakie Ci oferują. Już teraz możesz za ich pomocą sprawdzać skomplikowane warunki, ale na następnych lekcjach zobaczysz, że mogą one być jeszcze bardziej ciekawe i pożyteczne. Oczywiście, zanim do nich przejdziesz, polecam Ci pobawić się trochę z tym programem, albo najlepiej stworzyć jakiś własny. Im więcej będziesz pisać samodzielnie, tym więcej się nauczysz. To naprawdę działa, wiem z własnych doświadczeń. Gdybym zawsze wykonywał tylko zadania na lekcjach, a w domu nie pracował, na 100% teraz bym do Ciebie nie przemawiał. Życzę Ci zatem owocnej pracy i do usłyszenia na następnej lekcji.